Wściekłość Legionu blednie.
No niestety nie jest to najlepsza możliwa ręka.
Moje.
No ale powiedzmy, że możemy zostawić tych dwóch typów. Chaos Strike. No nie, no powoli sobie tam porobimy. Chaos Strike numer 1. Graj. To nie jest zbyt fajne.
Jestem o 7.
On pomyśli, że damy to na stronnika, więc damy to faktycznie na stronnika, a nie na czara. I on teraz zagra stronnika, a ja BUM!
Przeliteruje.
Szakalaka! I stronnika nie ma. Ha! 258 kurde IQ Plays.
Marna próba.
Tradowanko
Kto nam przeliteruje Szari?
i stronnik.
Kto się zgłosi?
Dwóch stronników o najniższym koszcie. Chyba wolę jednak to. Graj. O, to wcale nie jest cool. Jedziesz, Malino?
Szaleństwo to nie wymówka dla dobrych manier.
Auci, auci. Dobra. Co on tam ukradł? A, relikt wymiarów. Dobra, to jednak nie taki uff. Ale tego zostawił. Relikt widma. Może być. Może być.
Może być. Ja chcę grać to? Nie, chcę grać tego. Zagramy to. Zagramy to. Zagramy to i zagramy to.
Gotowe.
Graj. Siemanderko. No nie, zbyt kolorowo. Pan Skorpionek. Pan Kurtusik. To ja może pójdę w to, Skorpiona i Hero Power.
Kto nam przeliteruje Zinaszari? Kto się zgłosi?
To i stronnicy otrzymują jeden do ataku, działa przez 3 tury. Zadaj wszystkim stronnikom. Dobra, niech będzie takie. Czy ja chcę mieć możliwość wtasowania czegoś do deku? To jest useless. Dobra, weźmy to.
Wybierz mnie! Wybierz mnie!
No i dorzucimy sobie jeszcze bufowanko chłopków i jełopków. Nie wiem, czemu ja myślałem, że dodaję na stałe pod koniec tury, a nie w trakcie gry. No, może jednak nie będę. Chociaż to nie, bez różnicy. Au! Mogę rzucić to. Chyba nie pozostaje mi wiele do wyboru, bo alternatywą do tego jest nic nie zrobić. Chyba że poczekam jeszcze. Nie, bez sensu.
A więc legendy mówiły prawdę!
Okej, to jest okej. Groj. Ale niestety mam obawę pewną, że raczej tego nie wygram. No chyba że on nie ma odpowiedzi na moje zagrania, no to jeszcze. To jeszcze. Natomiast zakładam, że jak dobierze 4 karty z łącznym kosztem minus 16, 18, to może mieć. Cześć, Piórążel.
Więcej drawów! Fuck yeah! Ja może po prostu poczekam, aż on mnie zabije. Aczkolwiek z drugiej strony dalej moje jednostki żyją, czyli ja go zabijam w sumie pierwszy.
Poświęciłem wszystko!
No, to już chyba nie żyją.
Cienie stają się coraz dłuższe.
Przynajmniej dwie. Ta, no, obszarowa za 8, za 0, dwa razy, no ta. Elo. Piątka. Right. Jakby to waliło w ryj, to było pięknie. To byłoby słodko. Istnieje szansa, że przydatną rzeczą byłby szalony Duke Teodor. Ale istnieje również szansa, że go nie dobiorę, bo zginę w tej turze.
Kto nam przeliteruje Zinasza?
A jednak nie. Okay.
Kto się zgłosi?
Trochę się zdziwiłem.
A więc legendy mówiły prawdę!
Może ziomek przedekuje się. Oje, oje, oje. W ogóle na jedną rzecz nie zwróciłem uwagi. Że ja tu mam Teodora. Teraz tak. Ja będę mieć farta. Gówno dupa, na pewno nie. To co ja w sumie zrobię?
Kolejna porażka.
Zrobię se tak. I zrobię se tak. I zginę od Denathriusa za 3, 2, 1, go. Siemandero. Jak to idzie? A spoko. No, sztosik. Ojejciu, jejciu, jejciu.